Jest chłodno, ale jest miło bardzo. No. No. Idealna, żeby spędzić 3 godziny pod ziemią.
Jaskinia Imieninowa to znajdująca się w Górach Kaczawskich długa na 170 metrów i głęboka na niespełna 60 metrów szczelina tektoniczna. Powstała prawdopodobnie na wskutek przepływu od dołu pod wysokim ciśnieniem wód termalnych. Jaskinia Imieninowa nie jest specjalnie trudna technicznie, niemniej jednak niezbędne jest w niej użycie sprzętu alpinistycznego i znajomość technik linowych. Dzień dobry, Tomaszu.
Dzień dobry.
Gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w jaskini imieninowej.
Co robisz?
Ściągam złodzieja. Lina bez powrotu.
Lina bez powrotu, będzie trzeba by wspinać, mówisz?
Tak. Uwaga. <clears throat> Generalnie co? Jesteśmy na minus 25 dopiero.
No gdzieś tak plus minus.
Plus minus, bardziej minus.
No.
Jaskinia Imieninowa została pierwszy raz spenetrowana, zaczęto penetrację w roku 2000 przez grupę speleologów, chyba bobrzańskich, żagańskich, tak?
Nie, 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 to była jakaś taka historia, że to tutaj lokalni mieszkańcy znaleźli i sprzedali namiar na jaskinię.
No, zostało to za 200 zł,
Tak, miało być za 500, ale drogą negocjacji za 200 zł.
a ten, kto kupił, oddał jakiemuś innemu panu w jego imieniny.
Tak. Tak. Tak.
Tak, namiary, czyli generalnie zostało to eksplorowane jako przez pierwszą ekipę bobrów właśnie.
Tak.
No.
Tak. No 60 kilka pod 70 metrów głębokości, jak dobrze pamiętam.
No.
No. A my sobie tutaj zrobiliśmy taki próg. O, zjechaliśmy sobie stamtąd. Bo jaskinia jest na stałe zakotwiona bardzo ładnie. Teraz sobie spakujemy linę i dalej zejdziemy taką pochylnią.
Jak dla mnie z racji 100-kilogramowej wagi ciała, <laughs> początek był dosyć ciasnawy.
No.
AR tam poszedł dosyć gładko, <clears throat> chociaż też trzeba zauważyć, że AR jest pierwszy raz w zasadzie, tak?
Tak.
W takiej jaskini. Pierwszy problem właśnie natrafiliśmy tutaj na progu, jest niewysoki, ale śliski. Co?
No jak te wszystkie kaczawskie jaskinie są błotne po prostu, nie? Są ubłocone. Zobaczcie, tutaj są takie piękne nacieki. One by były fenomenalne, jakbyśmy je gąbką umyli. Bo wtedy byłoby je widać.
Jakieś takie różne grzybki i tak dalej się tutaj tworzą. No. Co, idziemy panowie dalej, niżej?
Idźmy, idźmy.
Głębiej? Okej. Idziesz AR przodem?
Mogę, jeśli opowiesz mi, co jest niżej.
Idź przodem cały czas, no kierujemy się w dół taką upodobą jak tutaj, cały czas się zapieraj. Mocno sobie oglądaj, tu jest bardzo dużo stopni, także tam ze spokojem.
A w dół jest japa.
Tam w dół jest japa. Znaczy nie, zaraz będzie tam wypłaszczenie i od wypłaszczenia musimy wspinać kawałek i będzie płyt.
Zrobiłem dokładnie dwa kroki, ale postanowiłem się zatrzymać, bo jest tutaj przepięknej urody naciek. O, takie coś. Mieni się fajnymi kolorkami. Tam mamy zieleń, tutaj brązy. No ładnie, estetycznie bardzo. Wór przed sobą pchać?
Tak, przed sobą, no. Słuchaj, no ty, o, już mam ostrość. Tak wygląda Tomasz od tyłu. Chociaż perspektywa tego nie oddaje, ale on się wspina do góry. <laughs> Dawaj! To wszystko siedzi w twojej głowie. Jest dobrze. Denis, you can do it.
Kurwa, jak ślisko.
<laughs> No. <laughs> Ale mam wrażenie, że sobie za ciasną uprząż założyłem. Jeżeli Tomek gwałtownie zacznie się zbliżać do kamery, to bardzo prawdopodobne, że tego filmu nie zobaczycie.
Dobra.
Mogę iść?
Czekaj.
Tomasz szykuje stanowisko. Fragment jaskini jest takim pionowym ciągiem, także będzie trzeba sobie zjechać.
Normalnie byśmy to zrobili na wyciągarce od starej Golfie.
No, ale że jesteśmy oldschoolowi i lubimy się męczyć, to robimy to po prostu jak Bozia każe. Okej, no.
Drodzy Państwo, jesteśmy niemalże przy dnie jaskini.
Nie wiem, gdzieś koło 45 metra może.
45 metr. I teraz tak, wejście jest, no, jest fajne, nie?
Tam na górze.
Ogólnie jest dosyć ciasne, jest linowe, jest wymagające. Nie przeszkadza to jednak przynieść do podziemi, proszę tak, piwerka, wypić i zostawić puszeczkę, nie? Była sobie taka schowana tutaj.
A my ją wyniesiemy.
No, chciałby człowiek to jakoś skomentować, ale kurde, nie da się. Jest generalnie jaskinie, sztolnie linowe, kopalnie mają to do siebie, że są z reguły dosyć czyste, bo jest utrudniony do nich dostęp. No jak widać, kurde, no...
Wcale to nie znaczy, że...
Człowieku zostawiający śmieci w takim miejscu. Ty
No, trochę tak.
Amen.
Żebyś miał srakę po tym żubrze. No, dobra. Lecimy dalej.
No, tutaj tak naprawdę jesteśmy powiedzmy na poziomie dna jaskini. Moglibyśmy jeszcze sobie ewentualnie spróbować tutaj zapieraczką jeszcze kawałeczek podejść, ale zważywszy, że od piątku w sumie jeździmy, a jest poniedziałek, to już powoli nie mamy siły, a chcemy jeszcze jedną jaskinię zrobić dzisiaj. Więc sobie tutaj tylko sfilmujemy fajne formacje, które sobie powstały, ładne nacieki. No i za chwilę niestety będzie trzeba iść do góry. A w dół jest zawsze łatwiej. No jakoś czasami jest ciasno, a tu w sumie jeszcze nie jest ciasno. O, i nie ma era.
Ostatni przecisk. Jak to mawia Maciej, witamy się z gąską.
O.
Żółwik.
Żółwik.
Zejdę troszeczkę niżej, żeby pokazać wam, jak to mniej więcej wygląda z tej perspektywy.
Fu.
Maciek, robię pamiątkowy film.
Co? Fajne. Po co tutaj jaskini?
Tak. Posprzątaliśmy. W ciągu jednego weekendu sprzątnęliśmy w sumie dwa obiekty. Powiem szczerze, że jakbym szedł tutaj wcześniej niż do szczeliny Wojciechowskiej, to byłoby mi dużo łatwiej psychicznie, nie?
Mogę, tak? Dużo łatwiej, nie?
Bo tam szczelina no wycisnęła ze mnie mocno i tutaj szedłem trochę pełen obaw.
No.
To co? Tym miłym akcentem kończymy filmik z jaskini imieninowej.
Imieninowej.
Tak, widzę.